Droga Aniu, mam nadzieję, że masz się dobrze. Naszą przyjaźń budowałyśmy w czasie, kiedy opiekowałaś się swoją schorowaną mamą. Był taki czas, kiedy w Twoich słowach pojawił się niepokój. Nie mówiłaś jeszcze wprost, że dzieje się coś trudnego. No raczej wracałaś do drobnych sytuacji, do zdań, które nie pasowały do faktów, do opowieści, które raniły bardziej niż same zdarzenie. Twoja mama zaczynała mylić rzeczywistość. Zdarzało się, że coś dopowiadała, czasem oskarżała. A ty zostawałaś między mamą a resztą rodziny. Pamiętam, jak bardzo to było trudne. Bo kiedy jeszcze nie było żadnej diagnozy, rodzina wierzyła w każde słowo, a słowa zaczynały dzielić. Jedni czuli się oskarżeni, inni bronili mamy. Pojawiały się napięcia, żal, poczucie niesprawiedliwości. A ty próbowałaś to wszystko unieść, nie wiedząc jeszcze, że to nie jest kwestia prawdy albo kłamstwa. Druga podpowiedź. Obecność. W tamtym czasie ja również nie wiedziałam nic o demencji. Nie miałam wiedzy ani narzędzi. Była tylko obecność. I właśnie ta obecność pozwoliła ci przetrwać ten trudny czas i nie zatracić tego, co było początkiem naszej przyjaźni. Ważne było też to, że relacje w twojej rodzinie już wcześniej były na tyle dobre, a zaufanie między wami było obecne, że z czasem pojawiło się wzajemne zrozumienie. To ono pozwoliło wam szukać rozwiązań razem, a nie przeciwko sobie. Z czasem wasza rodzina poradziła sobie z tym wyzwaniem. Kiedy pojawiła się pomoc specjalistów i dobrze ustawione leczenie, zachowania mamy zaczęły się wyciszać. Napięcie w domu powoli malało, a codzienność stawała się spokojniejsza i bardziej przewidywalna. Dziś wiemy, że w tamtym okresie pamięć twojej mamy zaczynała się mieszać z emocjami. Że to, co mówiła, było prawdziwe dla niej, choć nie zawsze było zgodne z faktami. Ale wtedy tego nie wiedziałyśmy. I właśnie dlatego ten czas był tak bolesny.
Aniu, pozwól, że dopiszę jeszcze o innej sytuacji, takiej, która nie dotyczy jednej osoby ani jednej rodziny, ale zdarza się częściej, niż myślimy. Chodzi o moment, w którym pojawiają się mylenie faktów, oskarżenia i bardzo trudne emocje, a relacje w rodzinie były napięte już dużo wcześniej. Wtedy ten nowy problem nie przynosi zbliżenia, ale potęguje wszystko to, co było pod powierzchnią. Bo przy takich relacjach rodzinnych rola opiekuna jest jeszcze bardziej wzrasta. To on przejmuje odpowiedzialność, to on amortyzuje napięcia, to on próbuje utrzymać porządek tam, gdzie go nie ma. I bardzo często dzieje się to kosztem jego własnego życia, czasu, obecności i energii. Nie dlatego, że tak wybiera, ale dlatego, że jego zasoby są na granicy wyczerpania. Żeby temu sprostać, musi mieć siłę. Dlatego trzeba to powiedzieć jasno i odpowiedzialnie. Opiekun jest najważniejszy. Jeśli on nie zadba o siebie, cały system rodzinny zaczyna się chwiać. W takiej sytuacji zgłoszenie się po profesjonalną pomoc psychologiczną nie jest opcją ani dodatkiem. Jest koniecznością, warunkiem dalszego funkcjonowania. Aniu, piszę to wszystko z wdzięcznością i spokojem za czas, który był trudny, za to, co udało się unieść, za zrozumienie, które przyszło wtedy, kiedy było potrzebne. Nasza przyjaźń rosła w codzienności, w rozmowach, w ciszy, w byciu obok, bez wielkich słów, bez gotowych odpowiedzi. I dziś wiem jedno. To, co naprawdę podtrzymuje ludzi, to nie siła ponad miarę, ale obecność, która pozwala oddychać. Dziękuję Ci za tę drogę i za to, że wciąż możemy iść nią razem. Uważaj na siebie, kochana Aniu. Wiesia.